Siema widzowie, w tym filmie będę miał dla was ogromną prośbę. Jak wiecie lub nie, w poniedziałek około godziny 21:30 na nasz serwer Armia Kabanosów został serwer totalnie zniszczony i wyrzucono z niego 90% ludzi. Zostało dosłownie 12 czy tam 11 osób. I no serwer po prostu został totalnie zniszczony, wszystkie kanały zostały usunięte, ale na szczęście role zostały, no i tylko z kanałów to został regulamin. Także mam dla was bardzo, bardzo dużą prośbę. Chcemy ten serwer odbudować, znaczy serwer bardziej Armia Kabanosów 2.0. Wszystkie kanały zostały odnowione, zrobione tak samo lub nawet jeszcze lepiej. Także jeżeli chcecie nas wspomóc, zapraszam do dołączenia. Link do Armii Kabanosów tym razem 2.0 macie w bio. Także zapraszam, jeżeli chcecie tworzyć z nami nową historię serwera. I jeszcze szybkie takie ogłoszenie co do filmów. Jeżeli, jak wiecie już pewnie, kiedy ten film wyjdzie, czyli prawdopodobnie dziś, daily się już zakończyło. Nie pytajcie, z jakich powodów, ale zamiast daily chciałbym robić dwa filmy w tygodniu i mam nadzieję, że to mi się uda. To tyle ode mnie. Jeszcze raz zapraszam na Armię Kabanosów i spróbujmy to odbudować.